Rodzina, wyzwania na dwudziesty pierwszy wiek. Pod takim hasłem odbywa się, odbyła się dzisiaj w Poznaniu, proszę Państwa, konferencja naukowa. Jaki jest stan właśnie polskich rodzin, jakie są największe wyzwania też w tym zakresie? O tym już teraz rozmawiam z przewodniczącą Rządowej Rady Ludnościowej, profesor doktor habilitowaną Józefiną Hrynkiewicz, którą bardzo serdecznie witam. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry państwu, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Dziękuję, że się pani pofatygowała mimo całego dnia obrad jeszcze na, na dobitkę do Radia Poznań.
Sprawa rodziny jest ważna, a nawet najważniejsza, ponieważ od rodziny zależy stan naszego państwa i naszej gospodarki i społeczeństwa.
Cóż, Cóż zatem są te dwa, dwa piętra, które pani musiała tutaj <laughs> pokonać.
Ach, to, to nic takiego.
Dziękuję bardzo. Od koń...
Poza tym Radio Poznań jest najlepszym radiem, jakie znam.
Bardzo dziękuję w imieniu wszystkich koleżanek i kolegów. Od końca lat osiemdziesiątych mamy w Polsce do czynienia z postępującym kryzysem demograficznym, a rok dwudziesty pierwszy ponoć był pod tym względem najgorszy od czasów drugiej wojny światowej. Tak znalazłem takie informacje. Według prognoz O N Z u z kolei na koniec wieku może nas być już tylko dwadzieścia jeden milionów, a Polska ma spaść w rankingu gospodarczym z kolei z dwudziestego chyba pierwszego tak na, na czterdzieste czwarte miejsce, na czterdziestą czwartą pozycję. To, to nie wygląda najlepiej, tak szczerze mówiąc. Czy jest jakakolwiek szansa na odwrócenie tych takich no, niebezpiecznych tendencji? Tak bym to może ujął.
Sądzę, że po pierwsze, że jest, a, ale na wstępie chcę powiedzieć, że wszystkie te prognozy, które są wykonywane, także prognozy demograficzne, prognozy Eurostatu, prognozy, prognozy różnych instytucji międzynarodowych, Banku Światowego także, są nic nie warte. Moim ulubionym zapytaniem na każdej konferencji demograficznej jest, czy prognozy demograficzne, które państwo przygotowywaliście przez tyle miesięcy, sprawdziły się.
Się sprawdziły.
A jak się nie sprawdziły, to dlaczego?
I jaką pani profesor otrzymuje odpowiedź?
No bardzo pokrętną. Wydaje mi się, wydaje mi się, że to są prognozy, które są opracowywane na podstawie, na podstawie obecnej sytuacji, zakładając, że ta sytuacja będzie w te, w, z tego roku będzie multiplikowana, czyli będzie się powtarzała, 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 a niekoniecznie tak jest.
A chce pani po powiedzieć, że podważa pani demografią, całą tą dział demograficzny, tej nauki demograficznej?
Nie, nie podważam, tylko, nie podważam, tylko trzeba na to spojrzeć bardzo, ale to bardzo realnie i zdawać sobie sprawę z tego, jak się będzie sytuacja demograficzna zmieniała, dlaczego się zmienia, jakie mogą być tego skutki i co można zrobić, żeby się zmieniała inaczej.
To mnie by najbardziej interesowała odpowiedź na to ostatnie pytanie. Pani profesor pewnie też, prawda?
Tak.
Co można zrobić, żeby właśnie te zagrożenia ewentualne, nawet jeśli są ewentualne, to jednak je ominąć, wyprzedzić, uprzedzić.
Właśnie, co można zrobić? Co można, co można zrobić, tak.
No właśnie.
Jeżeli zachowamy ten stan demograficznej, sytuacji demograficznej, jaką mamy, to już wiemy, że nie zachowamy. Dlatego, że mamy w, w strukturze naszego wieku, mamy coraz więcej ludzi starych. Oni, się, oni nie przylecieli z Marsa, ani z Księżyca, tylko oni się urodzili w latach czterdziestych tak. i w latach pięćdziesiątych, kiedy rodziło się po sześćset, sześćset kilkadziesiąt, a w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym urodziło się nawet siedemset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. siedemset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy.
Mhm.
No, populacja z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego ma już dzisiaj ponad siedemdziesiąt lat. Zgoda?
Tak by wychodziło.
Tak wychodzi. Wobec tego ta populacja żyje teraz dłużej, te populacje niż żyły przed wojną, niż żyły w latach pięćdziesiątych, czterdziestych, sześćdziesiątych, prawda? Wobec tego tych ludzi, którzy będą żyli dłużej, będą żyli dziewięćdziesiąt lat i więcej, sto lat i więcej. Dzisiaj już mamy ponad sześć tysięcy osób, które przekroczyły sto lat. Będzie coraz więcej i to jest pewne.
Tak, za trzydzieści lat jedna trzecia społeczeństwa będzie starsza w wieku sześćdziesięciu pięciu lat i więcej. Tak przynajmniej tutaj demografowie dzisiaj mówili na tej konferencji.
Tak, ale mnie interesują, mnie interesują osoby, które są, mnie interesują te osoby, które skończą lat osiemdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt, bo to są te osoby, którymi musimy się, czy chcemy, czy nie chcemy, zaopiekować.
Mhm.
I, na, i nikt nas z tego nie, zwo-, nie zwolni.
Ale z całym szacunkiem?
A młodsze pokolenie, a młodsze pokolenie, które w, w naszej świadomości jest zobowiązane do opieki nad swoimi starymi, y, y, starymi członkami rodziny, jest o połowę mniejsze niż ci, którzy się zestarzeją.
Tak.
I to jest to wyzwanie pier-, numer jeden. Drugie wyzwanie jest takie, żeby te wszystkie marzenia, o których ja dzisiaj mówiłam, wszystkie wyobrażenia, wszystkie chęci, wszystkie przekonania o tym, że to jest naj-, że rodzina jest największą wartością w życiu człowieka, że bez rodziny nie można osiągnąć szczęścia, tylko, tylko niecałe jedenaście procent mówi, że bez rodziny też można u-, uzyskać szczęście, a wszyscy pozostali mówią, że potrzebne jest, potrzebna jest rodzina do szczęścia.
Mhm.
A jednocześnie postępuje inaczej. Wobec tego my musimy zastanowić się i na tym dzisiaj skupiliśmy bardzo dużo uwagi i socjologów, i psychologów, i ekonomistów, i demografów, i polityków także, i pedagogów. Skupiliśmy uwagę na tym, co zrobić, żeby te osoby, które są w wieku prokreacyjnym, a wiek prokreacyjny to jest między, między piętnaście a czterdzieści dziewięć lat, Co zrobić, żeby te osoby chciały zakładać rodziny, bo bardzo cenią rodzinę, bardzo cenią wszyscy małżeństwo i wspólne wychowywanie dzieci, bardzo cenią rodzinę tradycyjną, prawda? Wobec tego, co zrobić, żeby te osoby, które bardzo cenią rodzinę, bardzo cenią dzieci, bardzo cenią więzi rodzinne, żeby w swoim życiu te rodziny zakładały.
Te rodziny wybierały, stawiały na nią. I chciały mieć dzieci. No właśnie.
Żeby w swoich rodzinach, w ich rodzinach rodziły się dzieci.
Pani profesor mówiła o kształtowaniu więzi w rodzinie, ale jak to ma się...
Ja mówiłam o kształtowaniu więzi, a więź kształtuje się na podstawie, no, jak się zaczyna małżeństwo, prawda, to ona kształtuje się na podstawie emocjonalnym, prawda?
Mhm. Mhm.
Mało kto wychodzi, z, z, mało żeni się, wychodzi za mąż z osobą, której, do której nie ma dobrych uczuć, prawda?
Nic nie czuję. <laughs> Tak, dokładnie.
Wobec tego to jest ta więź emocjonalna. Jak pojawia się dziecko w rodzinie, to ta więź emocjonalna jakby rozszerza się, prawda, na te osoby, które się w tej rodzinie, rodzinie pojawiły.
W normalnym, zdrowym związku.
To jest bardzo ważne. W normalnym, zdrowym związku. I takiego związku chce w Polsce ponad dziewięćdziesiąt procent młodych ludzi.
To dlaczego są takie alarm?
Więc zróbmy coś teraz, zastanówmy się, zastanówmy się, jak, jak przygotować ich do, do założenia rodziny, do rodzicielstwa, w jaki sposób kształtować życie w rodzinie, żeby moje dzieci, żeby, żeby, żeby dzieci moje chciały mieć dzieci następne, prawda?
No właśnie. I co, co możemy zrobić, pani profesor? Chciały mieć dzieci. Tak.
Co mogę?
Czy padały dzisiaj w czasie tej konferencji odpowiedzi na to pytanie? Jakieś konkretne.
Padały pod koniec konferencji bardzo konkretne odpowiedzi. Odpowiedzi psychologów, odpowiedzi pedagogów, odpowiedzi socjologów, odpowiedzi statystyków także. I tutaj mo- mogliśmy zobaczyć, że są takie możliwości, że nas interesuje rodzina, która byłaby rodziną aktywną i rodziną życzliwą, która wychowywałaby w swoim łonie pokolenia, które chciałyby mieć rodzinę. Bo jak przyglądamy się, to mniej więcej siedemdziesiąt pięć procent, czyli trzy czwarte chce mieć rodzinę albo partnerską, ale bardzo dużo osób chce mieć rodzinę taką, z jakiej wyszło, rodzinę tradycyjną. Chcą mieszkać, jedna trzecia mówi, że chce mieszkać w rodzinie wielopokoleniowej.
No dobrze, pani profesor, ale jeśli są takie wyniki badań, jak pani mówi, przepraszam, że wchodzę w zdanie, ale jeśli są takie wyniki badań, jak pani mówi, to dlaczego wobec tego mamy takie trendy, jakie mamy, że mamy cały czas problem z tym dzietnością?
Właśnie i to jest, i to jest ten problem, który dzisiaj sama osobiście na tej konferencji, na początku konferencji postawiłam i powiedziałam, że jeżeli i tak jest, jeżeli ci młodzi ludzie tak deklarują, Że tak chcą, że tak wyobrażają swoje życie i swoje szczęście, to zróbmy wszystko, żeby to szczęście było.
Mhm. Tak. Ale co to znaczy zróbmy wszystko właśnie?
No, zacznij, zacznijmy to, zacznijmy to rozkładać na, na czynniki pierwsze po prostu.
Konkretnie jakie rozwiązania musi... O właśnie.
Przestańmy lansować bez przerwy y, taką atmosferę, że rodzina to jest ciężka patologia. Niech pan posłucha radia, niech pan po, po, poogląda w telewizji reportaże. Tam pan zobaczy, że rodzina to jest ciężka patologia. A ta patologia w rodzinie jest wąziutka, jest nieduża, prawda? Następna sprawa, nie wychowujemy ludzi do podejmowania odpowiedzialności za rodzinę. Tworzymy atmosfery, że możesz swoje życie, możesz swoje szczęście osiągnąć w rodzinie, prawda? Nie nastawiamy na to, żeby, żeby rodziny były zakładane. Jest bardzo du- dużo błędów także w naszym postępowaniu. Jest bardzo dużo błędów w mediach, które pokazują rodzinę w złym świetle.
Mhm.
Zresztą dobra rodzina
Czyli pani profesor mówi o takim obrazie kulturowym, społecznym, tak, rodziny, który ma wpływ i ma się przekładać na te decyzje rodzin, prorodzinne, tak?
przede wszystkim, przede wszystkim, tak, przede wszystkim obraz rodziny jako miejsca, w którym mogę osiągać sukcesy, jako miejsca, w którym mam bliskie kontakty z moimi bliskimi, prawda, z moją rodziną, którą za- założyłem, z moimi dziećmi, że mogę po prostu, że mogę po prostu realizować siebie w, no, w bardzo dobrym otoczeniu, że mogę, że mogę osiągać sukcesy, które dzisiaj dla bardzo wielu, w bardzo wielu społeczeństwach, w bardzo, w bardzo, w bardzo wielkim zakresie mamy do czynienia z rodzinami, z dużymi rodzinami, gdzie, gdzie rodzice chwalą się, to jest ich wielki sukces, ich osiągnięcie, to jest to, że mamy wychowane dzieci, że, że z naszej rodziny weszły do, do społeczeństwa bardzo cenne osoby, które znakomicie są rozwinięte, które też chcą założyć rodzinę.
Mhm. Mhm. Które być może też będą chciały mieć dzieci, ale też będą chciały mieć na przykład mieszkanie.
Tak. Musimy, musimy, musimy jakby, musimy tutaj zlikwidować wszystkie te przeszkody, które są przeszkodami materialnymi.
Żeby tak sprowadzić tą rozmowę na też... No to są praktyczny wymiar, to jest tego.
To jest praktyczny wymiar, ale niewystarczający.
Dokładnie. Mhm.
Widać wyraźnie, że pięćset plus, i to dowiódł także pan profesor Jan Paradyż, wybitny y, demograf z Poznania.
Mhm. Mhm.
Pan profesor Paradyż pokazał, też były inne badania, które pokazały, że pięćset plus w sposób istotny Wpłynęło na to, że w tym okresie urodziło się w stosunku do prognoz, o których pan redaktor chętnie mówi, urodziło się o sto tysięcy więcej dzieci. A wreszcie miało wpływ na, na decyzje prokreacyjne.
Czyli miało jednak wpływ na większą liczbę decyzji. Na tak. Mhm.
I dzisiaj musimy te decyzje prokreacyjne, te warunki uzupełnić. Ja myślę, że jedną z takich ważnych, jednym z takich ważnych uzupełnień jest mieszkanie. Następnym takim uzupełnieniem na pewno są usługi opieki, wychowania, bezpieczeństwo także bardzo ważne.
Mhm.
Trzecia sprawa, nad którą trzeba się bardzo dobrze, dobrze zastanowić, to jest bardzo szkodliwa działalność mediów, także mediów publicznych, które przedstawiają taki obraz rodziny, że ona kojarzy się wyłącznie z najcięższą patologią.
Pochylić, tak. Mhm. No tutaj bym się bronił, jeśli chodzi o naszą stację, ale, ale rozumiem, że tu chodzi o uogólnienie jakieś.
My nie, nie codziennie, niestety nie codziennie słucham Radia Poznań, ale wierzę, że w Radio Poznań w obraz rodziny jest tylko taki, właśnie, jaki jest.
<laughs> więc, więc, więc już przejdę nad tym. Tak mi się, tak mi się wydaje, pani profesor.
Taki, jaki jest i wszystko, i dobre rzeczy, i, i, i patologia są przedstawiane w odpowiednich do ich wielkości proporcjach.
Czyli to są te takie fundamenty, które, które proporcje, tak.
To jest bardzo ważne.
Pani profesor, to, to te, te wnioski niech będą podsumowaniem tej rozmowy, bo za chwilę kolejni goście, ale bardzo dziękuję, że się pani tutaj do nas pofatygowała i podzieliła tymi refleksjami.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, panie redaktorze. Rodzina jest najważniejszą instytucją. Tam człowiek ma i przyjaźń, i miłość, i akceptację, i zaspokojenie wszystkich potrzeb w bardzo dobrej atmosferze. I widać z dzisiejszej konferencji, że mamy bardzo dużo do zrobienia, że musimy po prostu jakby ten, pro, ten problem, jakim jest to, że młodzi ludzie odmawiają zakładania małżeństw, odmawiają, odmawiają powiększania swoich rodzin, czy w ogóle zakładania rodzin. Musimy ten problem bardzo poważnie, społecznie, w sposób otwarty, mądry, odpowiedzialny, przy pomocy naukowców, badań naukowych przedstawić społeczeństwu i wspólnie się zastanowić.
Jakie kroki podjąć, żeby to zmieniać, te tendencje?
I być może uda nam się ten problem rozwiązać.
Bardzo dziękuję raz jeszcze.
Ja również dziękuję za zaproszenie.
Przewodnicząca Rządowej Rady Ludnościowej, profesor doktor habilitowany Józefina Hrynkiewicz była gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.